Która nadaje włosom atrakcyjny, długotrwały kolor. Tak złocisty blask przyciąga wszystkie spojrzenia. Palette Golden Gloss.
Schwarzkopf sto jedenaście lat. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Wypróbuj Palette Intensive Color Creme. Tylko teraz w supercenie.
Nie robimy sobie przerwy w pracy na świętowanie tego, że jesteśmy najlepszym bankiem w Polsce, według najbardziej prestiżowych rankingów. Oprócz wyższej kultury bankowości, zawsze mogą Państwo znaleźć u nas najwyższej jakości produkty, takie jak lokata z wysokim oprocentowaniem.
pięć procent na dziesięć miesięcy. Zapraszamy do naszych oddziałów. Alior Bank. Wyższa kultura bankowości.
Fastum, fastum. Bóle pleców, bóle mięśni, bóle stawów mogą być już tylko wspomnieniem, odkąd jest Fastum.
Skoncentrowane cząsteczki żelu Fastum docierają do ogniska bólu i wysoce skutecznie likwidują ból.
Miliony ludzi zaufały już Fastum, odzyskując swobodę i codzienną radość życia. Fastum. Korzystaj z ruchu, korzystaj z życia.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Piotr Adamczyk, Jerzy Stuhr, Piotr Fronczewski i Anna Cieślak. Gwiazda Kopernika w kinach.